Witam widzów. I dzisiaj robimy finał. Jak nie zrobiliście tego. Niestety nie dobiliście pięć subów. Ale jak dobijecie więcej, to zrobię wam kolejny. Jak nie dobijecie, to nie no zrobię, ale musicie, bo jak nie, to dla siebie <laughs> będę nagrywał, ale macie. Ja, jest to specjal, więc to nie będzie takie coś. O, dobra widzowie, lecimy na naszego bossa. Pięć godzin temu. Milion godzin temu, nie? Rozumiecie? O, jeszcze piłka! Hula! No. I dzisiaj troszeczkę tylko poruszymy, żebyście się nie, żebyście się nie nudzili i mamy, a nie, nie mam, a nie, mamy jedną obu, obu. Musimy coś mocnego trafić, błagamy, błagamy. No i jak zawsze, nie? Dobra, lecimy. Dzisiaj mam taki plan na was. Dzięki temu, że to jest specjal, nagram wam. Tylko chwilkę, widzowie, znajdę to. Gdzieś tu, widzowie, kliknąłem, żeby było takie... Chwila. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Gdzie to może być? Po prostu wygrałem taki jeden turniej i to dostałem. To pomyślałem, eee, widzowie, żeby było fajnie, taki ładnie, to sobie wygrałem taki jeden i mam. Dobra, ale dzisiaj to jak tak, to zmiana planów, ale i tak będzie specjal, bo jeszcze mam jeden plan. Nagrywamy. Dzisiaj będziemy, a tak robimy, ten filmik będzie się nazywał po prostu, to pewnie już wam się nazywa, bo ja go tworzę, nie? Ale po prostu ten filmik będzie się nazywał Łowy na bossów. Może, bo tak mogę się rozmyślić, widzowie, ale postaram się ten Łowy na bossów. A i żeby było ciekawe, ciekawie, to sobie tylko tak troszeczkę pobijemy bossa, żeby, żeby było po prostu, tak?
No gdzieś tu się biją właśnie. A nie, to tu było. Dobra, chyba. Bijemy się z tym bossem. Wyzwanie robimy, widzowie. I to jest ten specjal właśnie. No. Nie miałem szans. On jest już wymaksowane. Ale nie bójcie się. Jakichś takich sytuacji tutaj. O takich może. Dobra, mamy. Mam nadzieję, że nie będzie dużo. No trochę ma, trochę ma. A. Dobra, to nie dla mnie, widzowie, teraz sobie zupgrade'ujemy. Wiecie, się witamy i zaraz się widzimy. Narka. Dobra, widzowie. Sobie trochę porobiłem, za wiele to nie zmieniłem, ale bocik mi tu będzie robił na szybko. Dobra, ale tak jak mówiłem, robimy łowy na bossy. O, tylko mały bossik, taki średniawy, średniawy, ale zawsze sobie odblokuję gniazdo, kolejne. Już powoli zaczynamy mieć problemy. Tu nie mam, ale... Arka, arka. Mm, to jest. To jest, widzowie, jak to się robi, wiecie? No bo to jest gra fajna. I za chwilę, w następnym odcinku wam powiem, jak ona się nazywa. No nie wiem, czy to za głośno jest, widzowie. To mogę troszkę zmniejszyć. Nie? O, no. Więcej łowów. A, i sobie to był specjal, więc on będzie taki szybko krótki, nie? Ale błagam, no. Chociaż niech ktoś mnie ogląda. Jak jedna osoba mnie ogląda, to proszę udostępniajcie, bo ja, bo pamiętajcie, ja mam statystyki i wszystko widzę, nie? Widzowie, co, co dał, kto nie dał i wiecie. I dużo fajnych rzeczy wiem, kto ogląda, kto nie, więc proszę mnie skomentować, zasubskrybować, dać dzwoneczek, proszę wcisnąć i po, o, ostatniego bossa pokonamy i już po odcinku. Dobra, to ostatniego bossa tutaj pokonujemy.
Hopa. E, ten to zbity to. Ale pomogę. No i to był... Więc widzowie, to był ostatni. To był ostatni bossik. Ja się z wami muszę pożegnać. O, chwila. Nana.